Do Parlamentu Europejskiego wybrano siedmiuset dwudziestu posłów, w tym pięćdziesięciu trzech reprezentantów Polski. Bez względu na kraj pochodzenia wszyscy eurodeputowani otrzymują identyczne wynagrodzenie. Politycy, którzy zamienili ławy polskiego Sejmu na ławy Parlamentu Europejskiego, mogą liczyć na wielokrotnie wyższe zarobki niż te, które otrzymywali na Wiejskiej. W wyborach do Parlamentu Europejskiego zwyciężyła Koalicja Obywatelska, uzyskując wynik lepszy o jeden punkt procentowy od Prawa i Sprawiedliwości.
Najbardziej wzrusza mnie to, że mimo niełatwych czasów, mimo tego, że być może nasi wyborcy, Polki, Polacy chcieliby więcej, szybciej, no wiadomo, no jesteśmy krajem ludzi tak ambitnych, którzy by chcieli wszystko natychmiast i, i czasami patrzą na nas i mówią, no poprawcie się, bądźcie lepsi. Ale dzisiaj w tym momencie mam jakieś takie poczucie wielkiej i osobistej, i naszej wspólnej satysfakcji, że nie zmarnowaliśmy tych trudnych lat i tych pięknych miesięcy po piętnastego października, ale tak naprawdę jestem, no, y, brakuje mi słów wdzięczności dla tych wszystkich, którzy poszli dzisiaj do wyborów. Jak wiecie, to nie są wybory, które przeciągają, przyciągają największą publiczność ani w Polsce, ani w Europie, a nasi wyborcy zmobilizowali się, poszli, to przecież oni wygrali.
Państwowa Komisja Wyborcza ogłosiła już pełną listę nowych polskich eurodeputowanych. Jakie wynagrodzenie czeka ich w Brukseli? Miesięczne wynagrodzenie podstawowe eurodeputowanego wynosi dziesięć tysięcy siedemdziesiąt pięć euro brutto. Po odliczeniu podatków na rękę otrzymują siedem tysięcy osiemset pięćdziesiąt cztery euro, co w przeliczeniu na złotówki daje niemal trzydzieści cztery tysiące złotych. W skali roku polscy europosłowie zarobią netto około czterysta tysięcy złotych, a przez pełną pięcioletnią kadencję będzie to już dwa miliony złotych.
Szanowni Państwo, od ponad już pół roku rządzi nami ta uśmiechnięta koalicja, bardzo dobra w, w P R-ze, bardzo dobra w propagandzie, ale okazuje się niestety, że dużo łatwiej jest napisać jakiegoś populistycznego tweeta, dużo łatwiej jest, dużo łatwiej jest szeroko się uśmiechać, bardzo łatwo jest robić takie serduszka z dłoni, ale dużo trudniej się tym krajem rządzi. Łatwo im przychodziło formułowanie stu konkretów, obiecywanie kwoty wolnej, zniesienia podatku Belki, czy też dobrowolnego zusu, a dużo trudniej bierze się im odpowiedzialność za nasze państwo i za nasze bezpieczeństwo.
Oprócz podstawowego wynagrodzenia eurodeputowani otrzymują również dodatkowe środki na pokrycie kosztów związanych z pełnieniem funkcji. Każdy poseł ma prawo do diety dziennej w wysokości trzysta pięćdziesiąt euro, około tysiąc pięćset złotych, które przeznaczone są na opłacenie hotelu, posiłków oraz innych wydatków związanych z pobytem w Brukseli lub Strasburgu. Ponadto europosłowie mają prawo do zwrotu kosztów podróży własnym środkiem transportu. Stawka wynosi pięćdziesiąt osiem eurocentów, około dwa pięćdziesiąt za kilometr, przy czym maksymalny dystans do rozliczenia wynosi tysiąc kilometrów. Jeśli eurodeputowany korzysta z przelotu samolotem lub przejazdu pociągiem, koszt biletu pokrywa Parlament Europejski. Każdemu europosłowi przysługuje także miesięczna dieta parlamentarna w wysokości cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt euro, około dwadzieścia jeden tysięcy złotych. Pieniądze te mają być przeznaczone na wynajem biura, zakup niezbędnego sprzętu, oprogramowania oraz pokrycie innych kosztów związanych z jego funkcjonowaniem. Dzięki temu eurodeputowani mogą efektywnie prowadzić swoją działalność polityczną i utrzymywać stały kontakt z wyborcami. Politykom, którzy opuszczają Parlament Europejski i nie zyskują ponownie mandatu, przysługuje odprawa. Jest ona równowartością miesięcznego wynagrodzenia za każdy rok pełnienia funkcji eurodeputowanego i wypłacana jest przez okres nie krótszy niż sześć miesięcy, ale nie dłuższy niż dwadzieścia cztery miesiące. Wypłata odprawy kończy się z momentem objęcia nowej funkcji zawodowej lub przejścia na emeryturę. Eurodeputowani mają także prawo do euroemerytury, którą mogą pobierać po ukończeniu sześćdziesiątego trzeciego roku życia. Jej wysokość wynosi trzy i pół procent miesięcznego wynagrodzenia eurodeputowanego za każdy pełny rok sprawowania mandatu oraz jedną dwunastą tej kwoty za każdy dodatkowy miesiąc. Łączna wysokość emerytury nie może przekraczać siedemdziesięciu procent całkowitego wynagrodzenia posła do parlamentu. Po jednej pełnej kadencji politycy mogą liczyć na emeryturę wynoszącą około sześć tysięcy złotych netto. Praca w Parlamencie Europejskim wiąże się z wieloma korzyściami finansowymi. Poza wysokim wynagrodzeniem podstawowym europosłowie otrzymują różne dodatki i diety, które znacząco zwiększają ich dochody. W perspektywie pięcioletniej kadencji dochody te mogą uczynić z eurodeputowanych milionerów. Dodatkowo odprawy i euroemerytury zapewniają stabilność finansową po zakończeniu kariery politycznej w Parlamencie Europejskim. W porównaniu do wynagrodzeń w polskim Sejmie, praca w Parlamencie Europejskim jest nie tylko prestiżowa, ale i bardzo opłacalna.